Cześć, cześć, jestem Marina. Yy, Od jakiegoś czasu mieszkam w Gdańsku yy, i też prowadzę taką oddolną inicjatywę Slam bez kasy. Jest to inicjatywa mająca na celu przede wszystkim łączenie ludzi dookoła poezji, poezji takiej najbardziej żywej, czyli właśnie slamu poetyckiego. Jest to też okazja do tego, żeby zapraszać ludzi do tego, żeby zapoznali się z tym, co to jest slam poetycki, szczególnie do osób młodych, niemniej jest to zaproszenie do wszystkich osób. Działamy na różnych obszarach, w różnych miejscach. Chcemy też, żeby uczestnicy poznali Gdańsk, mogli wędrować z powodu slamów po całym Gdańsku i w najbliższym czasie będzie się odbywać Slam bez kasy w pubie Langfuhr, czyli dawna, dawna nazwa też Wrzeszcza. No i tak się składa, że ten slam będzie właśnie dzisiaj, więc zapraszamy czwartego czerwca.
Ale to będzie puszczane później.
To będzie puszczane później, ale na pewno jak już zobaczycie, to będzie kolejny slam, więc nie straciliście nic. Slam bez kasy jest bez kasy, ale jest dookoła poezji i dookoła ludzi. Dzięki, zapraszamy.